Złom dobry wszystkim. Najlepszy na świecie żel aloesowy firmy LR. Wasze zdrowie, to będzie na zdrowie na pewno. W zeszłym tygodniu 2,5 tysiąca przekroczył subskrypcji mój kanał, więc świętuję z tej okazji. Jestem aloesoholikiem. O właśnie, wiecie, co chciałem powiedzieć. Ach, bo raz mi się udało. Fajnie, zimny. A, na zdrowie. Dzisiaj film pierwszy z serii komentarz tygodnia, moi drodzy. Muszę mówić głośniej, bo ten telefon słabo ma słaby dźwięk. <clears throat> Niestety będę musiał pomyśleć nad telefonem marki Oppo, który miałem wcześniej. Patrzyłem, są nowe modele, już nowsze i tak dalej. Zrobiłem sobie listę, bo pod filmem co byście chcieli tydzień temu zapytałem, co byście chcieli za nagrodę w komentarzu tygodnia. No i lista zawiera, moi drodzy, 8 pozycji. Może je odczytam, co? Pierwsza to jest magnes z logo zawodowego zbieracza złomu. No to nie jeszcze teraz, nie teraz jeszcze, bo to wymaga pewnych inwestycji, to za jakiś czas. Druga pozycja, zestaw puszkozbieracza, to znaczy rękawiczki plus kilka worków. To będzie za tydzień, powiedzmy. Trzecia pozycja, kombinerki. Czwarta pozycja, śrubokręt. Piąta pozycja, kolejny filmik. No, <laughs> kolejny filmik jest gwarantowany. Szósta pozycja, wybaczcie, że taki monotonny, to może poczytamy razem. Szósta pozycja, drobne narzędzia do demontażu złomu, śrubokręt, dłutko, młotek, kombinerki, a z czasem lutownica. To też będziemy brać pod uwagę. Śrubokręt, czyli się powtórzył chyba w krętach, tak, dłutko, młotek. Siódma pozycja, magnesy na lodówkę związane z Cieszynem. Ja pomyślałem, że jakąś praktyczniejszą nagrodę bym chciał Wam dać za komentarz tygodnia niż magnesy na lodówkę, no ale jest pomysł, jest. No i najbardziej szalony pomysł, najbardziej szalona pozycja, czyli <laughs> pozycja numer 8, odcinek jak wiozę ładunek Cadikiem czy Cadillaciem do Portugalii i tam zbieram złom i wracam. <clears throat> Jest w planach zbierania złomu za granicą, ale czy tak daleko, to nie wiem. Życie pokaże. Myślę, że jak dożyjemy, to zobaczymy takie cuda u mnie na kanale. Przejdźmy do sedna dzisiejszego odcinka, czyli komentarza tygodnia. Komentarz tygodnia wybrałem z filmu Coś numer 43, bo tylko jeden film był w zasadzie od soboty nagrany chyba. Ten coś, no i tam komentarz tygodnia. I teraz pokażę oczywiście nagrodę, którą nie znalazłem na śmietniku. Dziś kupiłem w Leroy Merlin. Kupiłem nagrodę na komentarz tygodnia. Komentarzy tutaj dość sporo pod tym filmem, 85 komentarzy. Ale łatwo było mi wybrać, bo komentarz tygodnia To jest ten? Tutaj? Nie, ten nie. Ten nie dostanie żadnej nagrody nigdy u mnie. A może ten? No, ten też, ten jest dobry akurat, ale myślałem, żeby jakiś komentarz był taki, wiecie, bardziej słowem wyrażony. Nie, to żaden z tych, moi drodzy. Dobra, już kończę. Nie będę Was trzymał w napięciu zbyt długo. Komentarzem tygodnia jest komentarz Dawida Włocha. Odczytam go teraz. Najważniejsze robić w życiu to, co się lubi. Dziękuję za kolejny odcinek, panie zawodowy. Wszystkiego dobrego życzę. Człowiek podziękował za odcinek. To jest tak dzisiaj rzadko spotykane. Dawid, dziękuję za twój komentarz. Bardzo fajny. Rzucił mi się w oko od razu. Wiedziałem na początku, że on zdobędzie dzisiejszą nagrodę za komentarz tygodnia. A jest nią, tada, kombinerki, panie kolego. Nówki, kombinerki, nówki sztuki. Otrzymuje Dawid Włoch ode mnie nieużywane, nie ze śmietnika i takie, wiecie, no, nowe zupełnie. Także Dawidzie, pod filmem będzie link, raczej będzie mail, napisz na maila adres, a kombinerki w okolicach czwartku, podobnie jak magnesy z poprzedniego filmu, w okolicach czwartku będą wysłane. Tak kombinerki będą do Ciebie wysłane. Wszystkiego dobrego od zawodowego, do następnego, moi drodzy. Jutro zapraszam Was na coś, który numer kolejny będzie 44. Coś numer 44 jutro i widzimy się w komentarzach. Ja odpoczywam dzisiaj, bo jestem zmęczony upałami. Upały były blisko 40-stopniowe w Niemczech w zeszłym tygodniu, w tym teraz tygodniu co minął i naprawdę praca plus te upały, wszystko do kupy, także muszę trochę odpocząć dzisiaj, także wszystkiego dobrego, do następnego, moi drodzy. Jutro jadę na cieszyński objazd śmietników razem z wami i wieczorem się dowiemy, kto otrzymał magnes, zestaw, magnesowy zestaw startowy. Wszystkiego dobrego. Może jeszcze raz wasze zdrowie, co z okazji 2,5 tysiąca subskrypcji. Jestem aloesoholikiem. Aloesoholikiem, tak jest, to chciałem powiedzieć. Na zdrowie. Mogę polecić z czystym sumieniem każdemu, zawsze i wszędzie.